Nie ma większego, piękniejszego rodzaju miłości, jak pragnąć dobra drugiego człowieka. To jest właśnie prawdziwa miłość, która pozwala mi wyjść poza moje własne ego, żeby chcieć bardziej dobra drugiej osoby niż nawet swojego własnego. To jest miłość prawdziwa. To jest coś więcej niż uczucie czy przywiązanie. Bo są miłości egoistyczne, są miłości także typu małpiego, że kocham na umór, tak, że chcę drugiego człowieka uzależnić całkowicie od siebie samego. To nie jest prawdziwa miłość. Natomiast prawdziwa miłość nosi w sobie tę wspaniałomyślność, szlachetność. Chcieć, pragnąć dobra dla drugiej osoby. A nie ma większego dobra i nie ma większej miłości, jak pragnąć tego, żeby móc z drugą osobą, o którą walczysz, za którą walczysz, móc spędzić wieczność. I to nie tam, tylko tam. Prosić, walczyć o niebo dla drugiej osoby, dla współmałżonka, dla dzieci, dla ludzi, których spotykamy, dla ubogich. To jest właśnie, to jest też walka o przyszłość, o wasze dzieci, o waszych wnuków, jakim powietrzem będą oddychać w Polsce, jaką szkołę będą mieli, jakie uniwersytety będą mieli, w jakiej cywilizacji będą żyć. Czy to będzie cywilizacja ludzka, czy zdominowana przez sztuczną inteligencję, która przejmie inicjatywę. Czy to będzie cywilizacja, w której będzie jeszcze Bóg, czy wszystko będzie już uzależnione od banku i od pieniędzy. I człowiek już przestanie się liczyć, bo zostanie zamieniony na PESEL albo na kod kreskowy. Będziemy tylko elementem układanki systemu. To jest ważne. To wszystko zależy od tego, czy nie zapomnimy o tym, jakie mamy korzenie i jaki jest cel naszego życia.